Ziomeczki w czwartym odcinku z Minecraft Party. Dzisiaj zagram sobie na serwerze Jaś M C. Proszę odwiedzać mój kanał, subskrybować, komentować, lajkować i zaczynamy grać na party. Jedziemy już na mapkę. O Jezus, jak mnie wywaliło. Gdzie to jest najmniej osób? Bo ja wolę najmniej jak jest. To ja sobie wchodzę najmniej i to jest jedenaście. I co, i co, i co? Wybuchowy berek, lada moment wybuchnie. Jeszcze siedem osób i kończy się ta mapka. Ojć. Sorry za jakość na razie, bo nagrywam na telefonie. I proszę pod każdym filmem na razie nabić dwadzieścia łapek w górę. Proszę was. Jeszcze dwie osoby. Dwie osoby. Co się stanie? Jakie, jakie derby? Back the game. Jakie derby? Jakie derby? Gol! I Alexa wygrywa. Piękny pojedynek. Coś on, te, on in the, the chamber. Jesteś i tutaj trzeba tak zrobić, żeby tego nie przegrać. O. Na razie jest dobrze. Jest. Siedem osób. O Jezu, jak mnie zdedał Happy zero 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 siedem. Druga arenka musi być wygrana na Minecraft Party. To jest mój będzie jedenasty odcinek na Minecraft Party. Mam nadzieję, że wam się spodoba i, i, i mam nadzieję, że będziecie, wam się to podobało. Hmm. Jest jeszcze trzy osoby. To ha o, Happy zginął. Ty luju mnie zabiłeś, ty luju. Happy. Dru druga mapka musi być wybrana. Wygrana. Szukamy trzech typków. Szukamy, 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 szukamy. Jest jeden. Drugi. A ciekawe, jak to się wejść nie da. Da się. Wyjść. How do you do you do? How do you do? Jeszcze trzy osoby. Dawać, no zginąć. U, jeszcze dwie albo trzy. Kto? Nikt nie zdedał.
No dawać typki, przecież to już jest... O, jeszcze dwie. Jeszcze dwie osoby. Teraz gdzie jest druga osoba w ogóle? Szukaj teraz drugiej osoby. Gdzie jest ta druga osoba? Ten odcinek już trwa cztery minuty, a będzie trwał około dziesięć minut. Albo i nawet więcej. O, jest. O, widzi, widzą się chyba. Te. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Piąte miejsce. Ślepy zaułek. O no, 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 nie. Idziemy. Jedziemy. Justin Bieber to parówka, liże swoje parówki. Lubię parówki. Okrążyli nas. Ej, jak? Zostałeś wyeliminowany. Zajmę siódme albo ósme miejsce. To nie jest aż tak źle. No to mam nadzieję, że dr- którąś tam arenkę już wygramy. Ale gościu ma duże pole. Ten nie ma, to już praktycznie siódme miejsce zajęliśmy. Znowu. Nie, wcześniej zająłem Pogromca kurczaków. Tym to jestem taki sobie nawet. Kurczak, chicken, chicken. Titan, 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 titan. Titan mój! pięćdziesiąt procent w dół. How do you do do? How do you do? Like the video. How do you do you do? O ty luju.
Dajemy. Zajęliśmy pierwsze miejsce w pogromca kurczaków. To jest naprawdę dobrze. Teraz szybki parkour będzie, mówiłem. Dajemy z koksem. Jedziemy. Na razie przegrywamy tego. Kurde, tu się nie da w ogóle skakać. Pójdziemy sobie teraz tędy. Już go doszedł. Trzecie miejsce w parkurze. Brawo. Jeszcze tą i tą i jedną arenkę rozegramy i kończymy ten filmik. No to ładnie wygląda. szesnaście osób. No, jak jestem... Już mówiłem w tym odcinku. A live'y... Powiedz, napiszcie mi w komentarzu, jak zrobić tego Twitcha. To tak to już live będę nagrywał. Z Minecrafta. No to sobie zrobię tego Twitcha szybko i będę nagrywał. Grant wodą na razie jest dobrze, jest dobrze, jest pięć osób jeszcze. Pięć osób jeszcze. Pięć osób jeszcze, cały czas pięć osób, mam szansę to wygrać. Pięćdziesiąt coś sekund. Co pięć teraz leci? To jest niedobrze. Jedziemy. Co pięć teraz leci? Oh my ding ding dong. Dwie osoby.
Są szanse. To strasznie wielkie. Wygraliśmy, dziękuję bardzo. Wygraliśmy. Proszę, brawo! I kolorowe teraz mix, to jest ostatnia już arenka. Kończymy ten odcinek. Jestem już. Lime blow, lime blow. U, dziewięć osób. Jestem. Cały czas dziewięć osób. Ale by przebiegł to. Wszyscy, wszyscy. O, green. Jestem. Już. Wszyscy. No kurczę, no zgincie raz przynajmniej. Pink! Wszyscy. Cały czas, no kurczę, no. No osiem, siedem. Już. O, sześć. A, wszyscy. Oj, pogrobił nas znowu łopatki. No to... No to jeszcze to jedną mapkę rozegramy i kończę ten odcinek. Albo nie, no. Nie, no rozegram jeszcze tą jedną mapkę i kończę ten filmik. Zajęliśmy szóste miejsce. To nie aż tak źle. Teraz zagrywamy ten zielona P L. Jedziemy z tym koksem! O! Aj, no! No. To więc kończymy ten odcinek, to do zobaczenia. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do, do, do następnego. Zask- no, zagram teraz, w następny odcinek zagram sobie na The Wallsach, więc na ra.